Siema widzowie, tutaj ja, Jasiek, i mam super solnego, znaczy słonego chipsa, najsłonnego. A więc otwieramy chipsylka. Trochę o, zjadłem, ale to nic tam. Nieważne, że zjadłem. I, i ten. Najgorzej jak się zakłada to. Dobra, i teraz jemy chipserka. Tylko dużo bardzo zjadłem, a więc będzie... Czekajcie. Bo ten chips nie chce mi się wyjąć. No bardzo dużo zjadłem, to jest no mały kawałeczek, a więc jemy. I udało mi się bez picia. Już.